Chcę mówić o tym, do czego Bóg nas zaprasza. Do olbrzymiej nadziei. Ale czy stać nas na to, żeby ją przyjąć? Kiedy obserwuję współczesny świat, w którym przyszło nam żyć, zauważam, że jakoś tak żyjemy w cieniu cmentarza, że w nas jest dużo smutku, dużo żałoby. Zostaliśmy napełnieni jakąś dziwną melancholią. Tak, mówię to z perspektywy tego, co widzę, bywając tu i tam w naszej ojczyźnie. W dawnych pismach ascetycznych melancholię nazywano ociążałością duchową. Jesteśmy takimi ludźmi ciężkimi. Tak trudno nam z pasją wiary stanąć przed drugim człowiekiem, powiedzieć: nie martw się. Tak trudno nam jest podziękować Bogu za Jego moc, za Jego siłę. Tak trudno zrobić krok w wierze w oczekiwaniu, że to się właśnie stanie. Myślę, że melancholia duchowa jest największym niebezpieczeństwem życia duchowego człowieka. Dlaczego? Bo melancholik cierpi na brak wyobraźni. Kiedy Jezus wziął ze sobą Jakuba, Jana i Piotra i objawił im się w chwale, przemieniając się na górze Tabor, pokazał im pewną istotę Boga, który jest inny niż człowiek. Ale my nie mamy takiej wyobraźni duchowej. My kierujemy się wyobraźnią zmysłową, pożądliwością. Dlatego melancholia jest źródłem wielu rozmaitych grzechów, bo to jest znak pogaństwa w duszy człowieka. Nie wchodzimy w tajemnicę Słowa Bożego, w obraz, który do nas przemawia, ikonę, czy też w relacje pomiędzy ludźmi, którzy się modlą, aby ubogacić się nawzajem. Nie mamy takiej wyobraźni. Co więcej, kiedy jesteśmy dotknięci melancholią, nasza wola słabnie, bo melancholia jest chorobą woli. I co się dzieje? Chce mi się nie chcieć. Chce mi się nie chcieć modlić. Chce mi się nie chcieć pracować nad sobą. Chce mi się nie chcieć żyć. To już jest tragedia. Wielu młodym ludziom już się nie chce. A dopiero zaczynają życie.
Dotknięty nią człowiek nie chce chcieć. On chce nie chcieć. Zostawcie mnie, dajcie mi święty spokój, odejdźcie ode mnie, idź do tego kościółka, zostaw mnie.
Zrobiłem. Tak, to tak, no.
Ja sobie poradzę. Ale ja, w jaki sposób? W melancholii najpierw daje o sobie znać doświadczenie czasu. Przed człowiekiem nie ma żadnej przyszłości. Jest tylko przeszłość. I to jeszcze odkrywana w świetle porażki. Moje życie jest jedną wielką porażką. Jezus, ukazując się na górze Tabor, pokazuje nam nową perspektywę, nową rzeczywistość. Ale my nie widzimy tej perspektywy. My izolujemy się. Pamiętajcie, izolacja jest złem pierwotnym. Ona prowadzi do rozpaczy. Bo w człowieku, który zaczyna żyć wspomnieniami, nie ma nadziei. Bo wspomnienia przybliżają czas porażki. Na dodatek do tego ta świadomość porażki prowadzi, że człowiek zaczyna obwiniać innych. I w jakim świecie przyszło nam żyć? Czy zgodzisz się ze mną, że żyjemy w świecie ludzi niewinnych? Ludzi, którzy nie biorą odpowiedzialności za siebie, za życie, za Kościół, za państwo? Mówią, że biorą, ale nie. Kiedy od czasu do czasu przyjdzie mi oglądać wiadomości, to uświadamiam sobie, że jeżeli komuś nie udowodnisz, że zrobił coś źle, to jest niewinny, bo sam się nie przyzna. Taki człowiek woli obwiniać innych, nie chce Bożego dotyku miłości. Daleko szukać. Daleko. Popatrz na swój dom, na siebie, na tych, którzy żyją wokół ciebie. Czy jest w tobie pasja wiary, nadzieja jutra na nowe życie? Nie, drzwi są pozamykane. No, może tylko jedne. Drzwi rozpaczy. Stąd rodzi się narzekanie. Tyle narzekania dzisiaj jest. Stąd rodzi się brak wiary. Ludzie odchodzą od Boga. Cieszę się, że jeszcze jesteś. Cieszę się, że przyszłaś, że jesteś całą rodziną. To świadectwo. Ale czy są już twoje dzieci? Czy będą tu twoje wnuki?
Trzeba by się głębiej zastanowić. Nadzieja. Bardzo nam jej potrzeba. Kiedy Piotr, Jakub i Jan wpatrywali się w Jezusa, w Jego przemienione ciało, myślę, że w ich sercu rodziła się nadzieja. Ale czym ona jest? Tak sobie uzmysławiam, uświadamiam, że mamy tak naprawdę dwa rodzaje nadziei. Jest nadzieja ziemska i nadzieja ewangeliczna. Ta ziemska polega na czekaniu. To jakieś ukryte w sercu przekonanie, że spełnią się nasze pragnienia i jak one się spełnią, to będzie wielka radość. Kochani, wielu z was stało już przy ołtarzu na ślubnym kobiercu. Mieliście piękne pragnienia. Spełniły się? Czy jest rozczarowanie? Nadzieja ziemska dotyczy tego, co jest dobre, radosne, uszczęśliwiające. Tak czeka kobieta na rozwiązanie. Przychodzi radość, kiedy porodzi dziecko. Tak czekają narzeczeni przy ołtarzu, że pójdą razem. Po trzech, może i szybciej latach otwierają oczy i nie potrafią się porozumieć. Niezgodność charakteru albo jeszcze coś innego. I odchodzą od siebie. Dlaczego tak się dzieje dzisiaj? Przecież mieli nadzieję. Nadzieja ziemska to czekanie na spełnienie pragnień własnego serca. A jeżeli druga strona nie odczyta tego serca, to co mówimy? Boga nie ma, bo nie spełnił pragnienia mojego serca. O nie, to by było za proste. Czym jest nadzieja ewangeliczna, chrześcijańska? Ona nie ma nic wspólnego z przeszłością. Ona nic nie ma wspólnego z przyszłością. Bo przeszłość należy do historii, a przyszłość należy do wiary. Nadzieja chrześcijańska rozgrywa się, dotyka mnie w teraźniejszości. Hic et nunc, tu i teraz, w tym momencie. Bo teraz mogę podnieść ręce do Boga i powiedzieć: Boże, ufam Ci, jesteś. Teraz. Zobacz, kiedy jest się młodym i silnym, przyszłość nie przeraża. Jest jak otwarta przygoda. Wystarczy jednak niewielkie kalectwo. Wystarczy poważniejsza choroba. Wystarczy świadomość przychodzącej starości. I przyszłość zaczyna straszyć, przerażać człowieka. Traci nadzieję.
Przeszłość zamknie przed nami historię. Zobacz. Między przeszłością a przyszłością jest jednak teraz. Bez względu na to, ile masz lat, jest jednak teraz. Teraz Jezus wziął ze sobą na górę przemienienia swoich umiłowanych uczniów. Teraz wobec nich się przemienił. Teraz Bóg Ojciec powiedział do nich, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Teraz słyszymy te słowa, czy pójdziemy za nimi? W Psalmie 119, w wersecie 105 słyszymy, że Słowo Pana jest lampą. W Ewangelii Łukasza słyszymy, że Słowo Boże jest ziarnem, które trzeba zasiać w glebę, żeby wydało owoc. Jest zatem lampa, czyli światło, które teraz pozwoli mi iść dalej z nadzieją jutra, że będzie spełnione. I jest ziarno, którym mogę się karmić, Słowo Pańskie, które zrodzi we mnie nowe życie, nową moc, nowego ducha. Bo nadzieja chrześcijańska to całkowite zawierzenie Bogu. Jesteśmy w kontekście Wielkiego Postu. Jesteśmy w kontekście przeżywania męki i śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. I nawet Maryja nie odczytywała znaków czasu. Pod krzyżem płakała. Na drodze krzyżowej płakała. Dopiero czas zmartwychwstania objawił prawdę o Bogu, że nadzieja przekracza śmierć. Nadzieja pozwala odrywać wzrok od siebie i kierować ku Bogu, który jest miłosierdziem, który jest miłością, a miłość przekraczająca śmierć prowadzi do wieczności. Dlaczego mamy krótki wzrok, krótką perspektywę? Dlaczego nie widzimy przyszłości? Zatem zobacz, chcę Cię zaprosić na rekolekcje, które mają być drogą uzdrowienia wewnętrznego. Kto posiada chrześcijańską nadzieję, posiada radość, której nic nie potrafi zgasić, bo jest to radość spłynąca z Boga. Niech to, do czego dążymy, przygotowanie do czasu zmartwychwstania Pana Jezusa, do radości wielkanocnej, już teraz będzie przygotowanie w nadziei, że i ja zmartwychwstanę z moich grzechów, z mojej słabości, z tego, co było do tej pory dla mnie ciężarem. Uwolnię się od niego. Wierzysz w to? Masz w sobie nadzieję? Potrafisz przyjąć to słowo?
Mamy nową sytuację.
Mówię o tym, co przeżywają ludzie, kiedy spotykają Boga w swoim życiu. Wzrasta w nich nadzieja. Zapraszam Cię na nasze rekolekcje. Każda msza będzie inne kazanie. Przyjdź na gorzkie żale. Będę mówił o walce duchowej. Przyjdź na naukę stanową. Będę mówił o tym, dlaczego mężczyźni uciekają od Kościoła. Dlaczego mężczyznom tak trudno jest wierzyć. Przyjdź na swoją naukę stanową. Na pewno uświadomisz sobie prawdę, która pozwoli ci potem zrobić krok w wierze. Kto posiada nadzieję, posiada pokój, nie obawia się niczego. Bracia i siostry, żyjemy w świecie niepokoju, lęku. Żyjemy w świecie lęku. Jutro o godzinie 7 na mszy świętej chcę mówić o samotności, a o godzinie 18 o cierpieniu. To kolejne choroby życia współczesnego. Samotność i cierpienie. Jedno z drugim współbrzmi. Ale myślę, że wsłuchując się w słowo Pana, będziemy mogli odnaleźć drogę wyzwolenia, drogę nadziei. Już teraz Cię zapraszam. Niech Bóg dotyka Twojego serca i przemienia je i wypełnia sobą. Amen.